Dzień dobry, nazywam się Mariusz Holajda, jestem pracownikiem Miejskiego Ośrodka Kultury w Jastrzębiu-Zdroju. I z tego miejsca chciałem Państwa zaprosić na kolejne wydarzenie, którego będziemy mogli być uczestnikami w naszym mieście. A mianowicie już niebawem, bo 30 kwietnia w czwartek Jastrzębie zamieni się w Jazzstrzębie 2015, czyli Międzynarodowy Dzień Jazzu. UNESCO ogłosiło taki dzień, a my w Jastrzębiu wpisaliśmy się w cykl imprez z tym związanych, a wpisaliśmy się dzięki naszemu pewnie wszystkim znanemu Przemysławowi Strączkowi, który poprowadzi całą tą imprezę i jest jakby inicjatorem tej imprezy w Jastrzębiu. A zaczynamy o godzinie 16, proszę Państwa, przed Galerią Jastrzębie, recitalem standardów jazzowych pianisty Roberta Czecha. Potem godzina 17 w Miejskiej Bibliotece Publicznej, dokładnie w Mediatece przy ulicy Opolskiej, mamy spotkanie z rybnickim jazzmenem Czesławem Gawlikiem i Anną Małecką. Promocja książki Jazz w Rybniku. O godzinie 19:30 koncert główny, koncert w Domu Zdrojowym i będziemy mogli posłuchać grupy Piotr Schmidt Electric Group. A proszę Państwa, o 21:30 coś, co jazzmeni chyba lubią bardzo, a mianowicie jam session z udziałem wielu muzyków z regionu. Do 21:30 kawiarnia parkowa. Proszę Państwa, organizatorami tej imprezy jest Fundacja Harmonicznego Chaosu, Miejski Ośrodek Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna, pomaga nam Galeria Jastrzębie i uwaga, bardzo, bardzo, ale to bardzo pomógł nam Urząd Miasta, wspierając finansowo tą imprezę, a całą imprezę patronatem objęła nasza pani prezydent Anna Hetman. Jeszcze raz gorąco Państwa zapraszam. Czwartek, 30 kwietnia, Jastrzębie, właściwie Jazzstrzębie 2015.